Bardzo często zgłaszają się do nas do kancelarii klienci, którzy mają zarejestrowaną spółkę zagraniczną, ale nie mają dla niej otwartego rachunku bankowego, pomimo tego, że konsultant, który wykonywał taką rejestrację, obiecał, że taki rachunek będzie zarejestrowany. No właśnie, jak to jest? Czy faktycznie otwarcie rachunku bankowego dla spółki zagranicznej jest takie ciężkie? Niestety, bądź stety, trzeba stwierdzić, że to już nie jest dwa tysiące szesnasty czy siedemnasty rok, gdzie często z dokumentami spółki z Wysp Marshalla przykładowo szło się do placówki P K O Banku Polskiego i otwierało rachunek bankowy bez większego problemu. Bank nawet często nie weryfikował tego, kto jest beneficjentem rzeczywistym takiej spółki. Aktualnie, z uwagi na przepisy międzynarodowe związane z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy, a także przepisy podatkowe, bank musi weryfikować to, kto jest beneficjentem rzeczywistym takiej spółki, a także bardzo często kto, e, i jakiego kraju rezydentem podatkowym jest taka osoba, która chce założyć rachunek bankowy. Czy to dla osoby fizycznej, czy to dla spółki, bank weryfikuje tego typu informacje. My zasadniczo w kancelarii dzielimy spółki na spółki offshore'owe, czyli typowo zagraniczne, rejestrowane w krajach o szczególnie korzystnych rozwiązaniach podatkowych, gdzie zasadniczo otwarcie rachunku bankowego jest naprawdę ciężkie. Jest to między innymi spółka Belize, Saint Vincent czy na przykład Nevis. Co do zasady z tego typu spółkami chcą współpracować tylko banki typowo zagraniczne, typowo offshore'owe, e, na przykład Hamilton, e, zlokalizowany na Saint Vincent, gdzie bądź na przykład A B C Bank, który jest zlokalizowany w Puerto Rico. Natomiast to są banki offshore'owe. Nie możemy tutaj mówić o bezpieczeństwie środków. Ja zawsze klientom odradzam tego typu rejestrację rachunku bankowego z racji tego, że bezpieczeństwo środków na drugim końcu świata w banku, który co prawda ma instytucję, ma licencję bankową, natomiast no, o zbytniej bez-, o zbytnim bezpieczeństwie środków nie możemy tutaj mówić. I są spółki, które są rejestrowane albo w Unii Europejskiej, albo w krajach, w których opodatkowanie jest, ale to opodatkowanie jest na przykład mniejsze niż w Polsce. I tam co do zasady jest możliwe zarejestrowanie albo rachunku bankowego poprzez bezpośrednią wizytę w placówce banku, natomiast jest to na pewno jedna z najcięższych procedur związanych, e, z całym procesem przeniesienia działalności za granicę Polski, albo mamy możliwości do, możliwość do wyboru instytucji płatniczej bądź instytucji finansowej, która będzie wspierać nas w obsłudze transakcji. Są to między innymi tak popularne operator, tacy popularni operatorzy jak Stripe, Revolut, mister Tango, Payoneer, e, Mercury, bądź na przykład Wio Bank, to jest bank na licencji bankowej, e, który jest zlokalizowany w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i on co do zasady akceptuje również spółki tylko i wyłącznie ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, ale tak jak proces otwarcia rachunku bankowego w normalnym, tradycyjnym banku w Emiratach jest ciężki, tak w Wio Banku ten proces jest możliwy do wykonania nawet zdalnie. Więc podsumowując, otwarcie rachunku bankowego dla spółki typowo offshore'owej, typowo zagranicznej jest praktycznie niemożliwe. Jedynie możemy współpracować z bankami, które są zlokalizowane w krajach bardzo dalekich, e, i bezpieczeństwo środków jest zdecydowanie niskie. Bądź mamy Spółki, które są rejestrowane w Unii Europejskiej bądź w krajach, w których jest jakieś opodatkowanie, ale nie są to kraje, które są rajami podatkowymi, czyli na przykład Zjednoczone Emiraty Arabskie, i tam możemy współpracować albo z bankiem poprzez bezpośrednią wizytę, co do zasady, w celu otwarcia takiego rachunku bankowego. Jest to ciężki proces, ale możliwy do wykonania. Bądź możemy współpracować z operatorami płatności, bądź z instytucjami finansowymi na licencji bankowej i co do zasady ten proces otwarcia rachunku bankowego jest możliwy do wykonania zdalnie i trwa krócej niż otwarcie w tradycyjnym banku. Też poprzez otwarcie rachunku bankowego w takiej instytucji płatniczej możemy obsługiwać płatności, a to jest właśnie najbardziej istotne w przypadku, kiedy sprzedajemy jakieś usługi przy wykorzystaniu spółki zagranicznej. Myślę, że odpowiedziałem Państwu na pytania, które bardzo często pojawiają się w rozmowach z Wami, więc dziękuję serdecznie, zachęcam do oglądania kolejnych materiałów.